To chyba możemy spokojnie zaczynać po krótkiej przerwie. Witamy twórców tego spektaklu. Więc aktorzy. Po, Karol Śmiałek, pani Ewa Sąsiadek, Matylda Baczyńska, Tomek Piasecki, gościnnie tym razem w naszym zespole Radek Sołtys, na co dzień aktor krakowski, Mikita Valadzko, autor te tekstu i Mitia Chartkou, reżyser. Ja może oddam najpierw mikrofon twórcom, reżyserowi i, autor, i autorowi, żeby powiedzieli troszeczkę o sobie.
Dzień dobry, nazywam się Zmicer Chartkou. Pochodzenia jestem Białorusinem, skończyłem, studiowałem, skończyłem, trudno to powiedzieć, W S T w Krakowie. To mój debiut w teatrze instytucjonalnym w Polsce. No i tyle. Więcej to chyba napisano. No, nie chcę opowiadać długiej swojej historii, najlepiej porozmawiajmy z wami o po prostu o sztuce i o tym, co my chcieli wam przekazać przez to.
Dobrze, ale poprosimy jeszcze autora o parę słów o sobie.
Dzień dobry. <clears throat> Ja się nazywam Mikita i w tym roku kończę krakowską szkołę teatralną.
Skąd pomysł na, taki, na tego typu tekst, na te, tego typu tematykę?
To chyba muszę oddać mikrofon z powrotem do reżysera.
Czyli autor nie jest samowładny.
Nie, autor jest niezależny od, od rzeczywistości i żyje w tej rzeczywistości, ale pomysł na sztukę powstał dwa lata i, ale i trochę zmienił się przez tą kryzę imigracyjną, która pojawiła się w Europie i w ogóle pojęcie imigranta i migranta w Polsce. No i jakby ciekawiło to, bo sam jestem w takim stanie imigranta, bo musiałem wyjechać kiedyś ze swojego kraju i studiować. Wymuszony byłem studiować w Polsce i dzięki, że mnie tu przyjęli i jakby, no i pojawili się pewne takie, chciałem o tym podyskutować w ogóle, a ten kryzys zmienił, no i temat jest ostry, interesujący i w ogóle dlaczego ludzie muszą gdzieś jechać, szukać czegoś lepszego i co to zmienia, no to jest taki, w prawie każdego z nas do, dotyczy w pewnym momencie taki temat, że musimy zmienić swoje, swoje miasto, swój kraj, jakieś takie swoje poglądy, to też emigracja, no i o tych tematach chcieli porozmawiać.
No i z tego powstała taka sztuka. No a Mikita, powiedziałem o tym i on pisał i może on też opowie, jak on to tworzył to na podstawie tego tematu, który powiedziałem.
To zapraszamy Mikitę. Dlaczego ludzie emigrują? I gdzie, i jak?
Chyba trzeba zacząć od tego, że przy napisaniu scenariusza, kiedy dostałem zadanie na napisanie go, to jakby temat emigracji my postanowiliśmy rozpatrywać w bardzo szerokim tego słowa znaczeniu, czyli jakby emigracja geograficzna, też emigracja mentalna. I właśnie spróbowaliśmy, spróbowałem pisząc, spróbowaliśmy robiąc spektakl, jakby zawrzeć te wszystkie jakby przeskoki, nie wiem, jak ich lepiej nazwać, jakieś tam transgresji negatywne, a nie bądź pozytywne ostatecznie dla bohaterów czy dla tam losów tych ludzi, które są opisane w sztuce, dlatego że bardzo ważnym punktem jakby dramatu jest to, że wszystkie historie są wzięte z realnego życia i są skompletowane jakby w pewnego rodzaju no, linearną tą historię, tak jak my widzimy życie rzeczywiście tam, że od punktu A tam gdzieś tam do docelowego punktu B my wszyscy nadążamy, a ilość historii jakby, która nas otacza we związku jakby z naszym tematem, w sensie tematem emigracji jest bardzo duża, czyli postanowiliśmy wybrać jakieś tam najciekawsze elementy i opisać je i wepchnąć je jakby w kilka konkretnych losów, których opisem się zająłem.
A do tego wszystkiego temat jest na tyle skomplikowany i nie chcieli ominąć ten temat sieci socjalnych i w ogóle współczesnych mediów, gdzie my gubimy się, bo tak dużo na ten temat dyskusji, opinii publicznych po prostu powstaje, że po prostu w mediach gubimy się i czasami po prostu przez natłok informacji, które dostajemy przez różne środki masowego przekazu, po prostu gubimy się i jak to oddziałuje na różne kultury, różnych ludzi i dzisiejszy czas informacyjny bardzo mocno zmienił się i jakie to może mieć konsekwencje i wpływy. I to też nas interesowało i ile w tym kłamstwa i propagandy po prostu. Żerowania na tym temacie, na każdym temacie w sumie. I to, to, to było takim też kluczem przewodnim w dramacie.
To ja mam jedno pytanie. Czy to rzeczywiście tak jest, że wszystkie te historie są jakby wzięte z rzeczywistości i ten, tak? Wow. A skąd pomysł na pomieszanie tak chronologii? Coś, naprawdę, z ciekawości pytam.
Dlatego, że to znaczy to może być, to może zabrzmieć jakby bardziej osobiście niż jakby koncept do scenariuszu, ale jakby to chyba jest bardziej związane na przykład ze światopoglądem i tu nawet jakby moim jako autora tekstu osobiście, dlatego że ja jestem przeciwnikiem jakby linearności, raczej i linearności nie tylko w scenariuszach i w twórczości, lecz jakby w życiu i staram się we wszelki możliwy sposób sam dla siebie też odnajdywać to, że jakby moje życie nie jest jakby czasowy okres jakby od urodzenia do śmierci, tylko jakby to jest jakiś w ogóle przemieszczający się punkt jakby na mapie jakiejś. Nie musi być to geograficzna mapa, tylko jakaś mm, czasoprzestrzeni, nie wiem jak to nazwać, jakiejś kwantowej przestrzeni. I tak dlatego właśnie scenariusz też jest jakby częścią tego.
Po prostu wpływy zewnętrzne odbywają się w różny sposób i czasami mało znaczący fakt, który nie możesz zrozumieć, wydarzył się, a później okazuje się, że to, to zmienia całe życie i to nie jest linearnie. I czasami wypadkowe takie e, sytuacje, później tylko po, po jakimś czasie dowiadujesz się, że to a, to to było, po prostu, no i dlatego nie, nie ma linearności w, to, w życiu i po prostu czasami po prostu wypuszczasz, a nagle okazuje się, że to zmieniło całość, tylko dowiadujesz się o tym później. No, a po drugie, no, no, no i tak konstruowali gdzieś filmowo i to mnie podobało to, co Mikita, że, że w taki sposób próbował opowiedzieć historię. To nie jedną, tylko ileś tam historii.
Jesteśmy na scenie underground, która rządzi się też swoimi prawami, bo tutaj powstają teksty, które są trudniejsze w odbiorze, ale też niezwykle plastyczne, bo ta scena ma to do siebie, że urzeka, naprawdę urzeka i tu tak zdarzało się wcześniej, że osoby, które miały robić na innych scenach, nagle przychodziły tutaj na dół i tutaj przecież powstał Jacobi i Leidenthal, Walka Czarnucha, Blackbird, piosenki o wierze poświęceniu. Te wszystkie z tych spektakli są zupełnie inne, wyjątkowe w naszym repertuarze i to też chcemy jakoś podkreślić w tym momencie. A tutaj jeszcze chciałbym podziękować, bo nie ma z nami Daszy, tak dobrze mówię? Tak, Daszy Zajczanki, autorki scenografii, która chyba zostaje na długo w pamięci, i autorki tych też niezwykłych animacji, czyli Tani Skrychnawy, dobrze mówię?
Skrychanowej.
Skrychanowej, właśnie.
Tania Skrychanowa.
Mamy, mimo że jesteśmy też Słowianami, mamy problem z wymawianiem takich nazwisk. Ale dążę tutaj też jeszcze w stronę, bo to już chyba po raz kolejny zapytamy jednego z aktorów, bo żeby dostrzec lepiej Teatr Miti, to został tutaj zespół uknął sobie taki termin, że to jest, e, to już wszyscy wiedzą, kogo zapytamy, że jest to e, teatr mitiowy. Więc ja pytam Tomasza Piaseckiego, który wymyślił to e, powiedzenie, czym jest teatr mitiowy?
Otóż to jest tak, że my przyzwyczajeni jesteśmy do teatru, że przychodzimy do teatru i, i mamy drabinkę scenariuszową, czyli początek, środek, zagmatwanie i finał. Do takiego na ogół jesteśmy przyzwyczajeni. A ja myślę, że do teatru mitiowego trzeba podchodzić jak do malarstwa impresjonistycznego, jak, że, że tak jak impresjoniści malowali tutaj plamkami, jak podejdziemy za blisko do tego obrazu, to nie zobaczymy całości, więc musimy się cofnąć, żeby mieć perspektywę i wtedy dopiero widzimy, jaki to jest piękny obraz. To ja myślę, że w wypadku mitiowego teatru to tak jest, że może trzeba teraz zapomnieć, potem sobie pomyśleć i zobaczyć obrazy, które się składają na całość i wtedy może coś się z tego fajnego nam sklei. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie, ale nie chcemy ci tutaj y, y, tylko my zadawać pytanie. Jest to spot, premiera ma charakter otwarty, dlatego serdecznie zapraszamy osoby, które chciałyby o coś zapytać. Y, y, teraz o zabranie głosu. Nie trzeba przez mikrofon.
Chciałam zapytać, co takiego najważniejszego było w tym przekazie, w tym, w tej sztuce dla pana, co chciał pan przekazać widzom, odbiorcom? I to samo pytanie też do scenarzysty.
No, dla mnie najważniejsze, że żeby po tym przedstawieniu zostawała dyskusja, bo kodem najważniejszym w nasz, naszym jest język, żeby my rozmawiali, bo człowiek postawiony pod ścianę e, zawsze robi, popełnia błędy. W skrajnych sytuacjach my po prostu czasami popełniamy błędy i nawet nie, nie rozumiemy, wpadamy w jakąś pułapkę rzeczywistości. I żeby nie wpaść w taką pułapkę w całej rzeczywistości, musimy słuchać i rozmawiać. I to jest najważniejszy przekaz mój.
A mój najważniejszy przekaz to <laughs> to, że E, tak.
Nielinearność.
<laughs> Zostaniemy przy nielinearności. Chyba ja się zgodzę tu z Micią, jakby, że tu my mamy tą wspólną chyba, jak to nazwać jej, terytorium. <clears throat> I dodatkowo można jeszcze też powiedzieć, że jakby Jakby to jest na tyle ciekawe, na ile to jest też sprzeczne jakby ze sobą, w sensie jakby tekst zawiera jakby i to, i to, czyli jakby um, niby pod ścianą my popełniamy błędy, ale z drugiej strony jakby um, też ja bardzo chciałem pokazać um, prawdopodobnie to, że życie człowieka jakby każdego jest na tyle wyjątkowe i los jego jest na tyle ciekawy, że jakby nie ma czasu jakby w zasadzie się zastanawiać nad tym, co było błędem, a co było jakby nie błędem, a trzeba po prostu e, rozporządzać się tym czasem w ogóle zupełnie inaczej niż my to tym się zajmujemy. Lepiej, jak to jeden z bohaterów scenariusza, lepiej jeden raz się zemścić i e, tym samym się oczyścić, niż jakby kontynuować swoje życie w smutku i rozpaczy.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Zapraszamy do pytań.
Myślę, że ta ostatnia kwestia wypowiedziana przez autora scenariusza zdecydowanie wymagałaby, tak sądzę, głębszej, głębszej refleksji. Ale najpierw podzielę się taką refleksją moją osobistą. A każde dzieło kultury jest rzeczywiście wielowarstwowe, co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości i a jak ja sobie go potem dekoduję w jakiś tam sposób, a to próbuję coś z tego dzieła dla siebie też zabrać. Po to Państwo prezentujecie tę, tę sztukę. I nie tak dalej jak wczoraj rozmawiałam z osobą zajmującą się szeroko rozumianą komunikacją społeczną, ale nie, nie, nie na poziomie dziennikarskim, nie na poziomie medialnym, powiedziałabym raczej bardziej naukowym. I użyła ona określenia, które funkcjonuje w tekstach poświęconych w ogóle naszemu dialogowaniu, naszemu porozumiewaniu się albo nie, mianowicie homo sapiens. To nie jest żadna pomyłka. Nie homo sapiens, tylko homo sapiens. Kiedy pytałam ją, co pod tym neologizmem rozumie, ona mówi właśnie o tym, o tym człowieku, który z jednej strony jest aktywny, a z drugiej strony jest rzeczywiście splątany, poplątany. Myślenie odgrywa jakby jedną tylko z funkcji i niekoniecznie funkcję prymarną, funkcję nadrzędną. To, co tutaj oglądałam, dla mnie ten spektakl był, powiedziałabym, symultaniczny, bo on się dział na różnych planach, w różnych wyobraźniach. A to rzeczywiście jest interesujące na pewno, ale to, co tutaj jakby oglądałam, pozwoliło mi powiedzieć, że historia, czas dziejący się, także i ten przeszły, bo były tu dygresje, i ten przyszły, no to jest rodzaj właśnie takiej, takiej machiny, takiej machiny, która niszczy, która rzeczywiście niszczy. A teraz y, wracam do tego, od czego zaczęłam.
Pan mówił o jednym z bohaterów i o tym, że życie trzeba umieć rozwikłać w tym danym momencie, w którym coś ważnego się dzieje. I na prawach jakiegoś pozbycia się, wyparcia, no to jedno morderstwo jakby niesie mm, swoiste ukojenie czy zaspokojenie. Tak się składa, że mm, to zupełnie przypadkowa zbieżność między tym spektaklem a tym, jakie w cudzysłowie spektakle oglądamy, przekazywane nam przez media. Jak należy rozumieć tę funkcję, no, zabrzmi to paradoksalnie, konsolacyjną, uspokajającą właśnie realizowanie tego, co w człowieku jest, tego dzikiego pragnienia, nawet pragnienia zabicia, zlikwidowania, unicestwienia. Czy pan mógłby mi na to pytanie odpowiedzieć?
Mógłbym i myślę, że nawet byłoby o wiele ciekawiej popatrzeć na to z drugiej strony, jakby morderstwo, czyli strony na przykład zamordowanego. Istnieje, to znaczy to nie ma, nie ma, nie mamy jakby tu przestrzeni na to, żeby cytować, ale <clears throat> na przykład jeden z moich ulubionych filozofów, Michel Foucault, opisywał jakby proces śmierci, w ogóle proces mordowania, raczej nie mordowania, proces śmierci, który on porównywał z um, sadomasochistykimi jakby sesjami, na których jakby ludzie siebie jakby um, biją um, po to, żeby jak najbliżej jakby przybliżyć jakby śmierć, czyli jakby śmierć paradoksalnie jakby nie oczyszcza sprawcę, tylko śmierć paradoksalnie jakby oczyszcza tym, na kim jakby to jest dokonywane. Jak my wiemy, w sensie jakby Foucault to opisuje jako największą jakby seksualne wyzwolenie jakby energii, która jest dokonywane po to jakby w jego przedstawieniu genealogicznie czy antropologicznie lepiej to nazwać, powstało też jakby sadomaso, żeby jakby człowiek jakby w zasadzie jakby bezkarnie, bez zagrożenia jakby dosłownego do swojego życia mógł jak najbliżej jakby przybliżyć się do śmierci i wyczyścić się jakby z tego według Foucault grzechu, który my nazywamy jakby po prostu kompleksami na przykład. Chodzi prawdopodobnie w większości o walkę z jakimiś jakby naszymi ściśnieniami i z tym jakby co przeszkadza i co zabiera oddech. Tak bym powiedziałem to. Ale nie, nie chodzi nawet o sadomasochizm, tylko chodzi właśnie o dosłownie ten jakby tą chwilę, kiedy ten ból jakby staje się jakby w pewien sposób seksualny, jakby, kiedy to się robi podniecające.
Mhm.
Bo z jednej strony to tak, ale z drugiej strony my bardzo do, dużo rozważali o tym, że e, i tak na, na chwilę późniejszą e, ty masz chwilowe oczyszczenie w, w momencie na przykład popełnienia zbrodni albo ta, te, tego aktu no, agresji, ale później i tak za to poniesiesz konsekwencje. Nie ma coś takiego, dlatego nasz bohater i tak nawet jak wyzwala jedną część, to nie wychodzi z pętli przemocy. On dalej nad sobą dokonuje i dlatego czasami ta śmierć po prostu jego wyzwala ostatecznie też. Bo, bo niemożliwe z tego wyjść i po prostu no, dlatego zostawiamy pytania dla widza, i, bo my nie znamy do końca odpowiedzi, my możemy przywoływać dużo, ale e, na pewno nie tolerujemy morderstwa, na pewno nie tolerujemy tego, tylko chodzi nam o, o jakieś takie stany, co to wywołuje, jak do tego doprowadzamy siebie, gdzie, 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 skąd pojawi się to zagubienie w nas i co ono wywołuje.
Panowie doskonale wiecie, że, że takim pytaniem szkolnym ja tutaj swój pewien e, zawodowy kazus rozwijam, jest pytanie, e, ta sztuka jest o. I z Państwa, czy z wypowiedzi panów wynikałoby, że jest to sztuka o, o różnorodnych formach migracji i imigracji. I rzeczywiście ona, ona o tym jest. E, Przed chwilą dowiedzieliśmy się, że jest to sztuka o jakimś uwalnianiu takich bardzo silnych, głębokich emocji, nawet do jakiejś swoistej nekrofilii prowadząca. Może nie nekrofilii, tylko uwalniania tego zła poprzez czynienie czy zadawanie bólu innym, czy uwalnianie zła i zarazem sprawianie sobie jakiejś tam satysfakcji, jakby nią nie nazwać. Ja uznałabym również, że jest to sztuka o jakiejś, o jakiejś podróży. No, jest to sztuka o podróży, ale takiej podróży w obszarze labiryntu. No i e, jeśli mam być szczera, są w tej sztuce, mm, są w moim odczuciu wyraźne pogłosy Dostojewskiego. Nie wiem, czy mam rację, czy nie mam racji, e, wyjątkowo cenianego przeze mnie Dostojewskiego. Proszę podjąć ewentualnie ze mną polemikę, jeśli nie mam racji.
Jest to racja, bo ostatnie przedstawienie, które robiłem, to było Idiota Dostojewskiego i gdzieś tam znamy teksty Dostojewskiego doskonale, jak my gubimy się i w ogóle no, człowiek w skrajnej sytuacji przez Dostojewskiego opisany, jego męki wewnętrzne po prostu dobrze opisany i dlatego no, no, no pochodzimy z, ze wschodu i mamy to, I mamy to i dlatego tylko my wzorowali się jeszcze dodatkowo na Iwana Wyrapajewa, na inne motywy, da, po prostu chodziło nam, no, no, grzebali w tym i na pewno to odbija, w, z czym pracujemy, bo i Mikita pracuje z Dostoje- pracował z Dostojewskim.
Znaczy, ja niestety nigdy nie czytałem Dostojewskiego, poza adaptacją Miki.
A, no, no, ja, ja, <laughs> widzi, no to jest go, gorzej, bo ja Dostojewskiego bardzo dobrze znam e, i, i to jest ta różnica, on e, albo Czechowa, bo, bo to jest dwie rzeczy, które...
Jeden pies.
No, <laughs> nie, no nie jeden pies, ni, niestety, ale Dostojewski i Czechow mają wielką różnicę.
Mikita, Mikita, musiałeś czytać notatki z podziemia, bo dlatego robimy to w undergroundzie.
Mika, może jeszcze wyjaśnij, dlaczego skąd tytuł Labirynty, bo mówiłeś o tym, tutaj dzisiaj nie padło, bo, bo to też chyba znaczące.
No, no bo, o, bo chodzi o tej, no jak mówiłem, komplikacjach, w którym gubimy się gdzieś tu pani podjęła to, to, że wchodzimy nie do jednego, bo to jest liczba mnoga, tylko do labiryntów, i z których nie ma wyjść, bo z jednego jeszcze gdzieś tam możemy, a to jest taka e, simulakry po prostu, ja, e, jeden na drugi po prostu tak tracimy, że nie mamy po prostu Nie mamy, nie wiemy dokąd iść, po prostu gubimy się na tyle, że, że nie ma drogi i musimy ją znaleźć i ta, dlatego ta e, dziwna liczba mnoga.
Kto z Państwa jeszcze?
Ja bym chciał widzom podziękować za bardzo skupiony odbiór dzisiaj.
Dziękujemy, na pewno.
Dziękujemy zatem serdecznie i zapraszamy na kolejne. Jutro jest spotkanie, tak? Otwarte po Bunii, więc zapraszamy serdecznie. Oczywiście zapraszamy na kolejne nasze premiery. Najbliższa pokaz przedpremierowy dziewiętnastego marca Ziemi Włoskiej do Polski, dwudziestego marca oficjalna premiera i także też obchody Międzynarodowego Dnia Teatru. Dziękujemy ogromnie za to, że Państwo zostaliście, aktorom, że znakomicie grali. Do zobaczenia.